Dzisiaj twoje osiemnaste urodziny. Wszystkiego najlepszego i szczęśliwych lat. A róża tylko jedna, jakże jest przyjemna. Nie martw się, mała, na kwiaty przyjdzie jeszcze czas. Na kwiaty przyjdzie jeszcze czas. Najpiękniejsze kwiaty człowiek dostaje na swoim pogrzebie. Najpiękniejsze kwiaty człowiek dostaje na swoim pogrzebie.
Witam Was serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was do oglądania krótkiego filmiku z sobotniej zabawy, gdzie grałem dla Dominiki z okazji jej osiemnastych urodzin w remizie strażackiej w Brzeszczach. Zobaczcie, jak się bawi młodzież, bez żadnych wulgaryzmów. Za to Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, pa! Zapraszam oczywiście do odbioru po lampce szampana. Żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. Wszyscy głośno. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Głośniej. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Dla Dominiki, dla Dominiki oczywiście. I oczywiście w imieniu Dominiki zapraszam Państwa do stolika, zostanie podany gorący posiłek. Okej?
Ja, kochanie, dla ciebie miliony gwiazd, dla ciebie życie i czas, dla ciebie samych najpiękniejszych w życiu chwil. Kochanie, dla ciebie słowo. I tak, i wszyscy przytulamy Dominikę oczywiście. Tak, przytulamy, przytulamy mocno, mocno, mocno. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Głośniej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje. Moi drodzy, rączki do góry, rączki do góry, klaszczemy, hej! Moi drodzy, oczywiście wszyscy głośno śpiewają.
Na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy.
Poszła żabka po wodę do zimnego zdroju, za nią bocian nie dam jej.
Wzorce, przykłady, szlachetne zabiegi.
Czarne oczy ich nie przeoczysz, wiem, że nie. I piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną pies. I piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна, спокушаю, не ступаєш, це таке ще ніч, ти добре знаєш. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна, спокушаю, не ступаєш, це таке ще Ніж ти добре знаєш.
Moi drodzy, ostatni raz, osiemnasty raz od Wielkie brawa, wielkie brawa.
Dwanaście ciężkich szczerze złotych koron, moją głowę zdobi. Jesteśmy różnych ludów. Kolejny piękny marmurowy pomnik koło postawi.
Polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Już czas twoje oczy rozpędzone jak motocykl. Hej, Pijemy wszystkie drinki miasto
Dance, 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 dance,
Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, śmiejmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, śmiejmy się. Kiedy słońce jeszcze śpi, to wtedy, to wtedy, to hej, hej, śmiejmy się. A kiedy, a kiedy, a kiedy z Polski wyjechałeś gdzieś?
Jestem na tych samych butach, wokół wytańczona piłka.
Impreza
Czuję to moc, bo naćpany całą noc. Palę pistu, ludzi ze stu. Mam białą moc i lecimy całą noc. Impreza, ludzi pistu. Czuję to moc, bo naćpany całą noc. Palę pistu, ludzi ze stu. Mam białą moc i lecimy całą noc.
Trzymajcie się, do zobaczenia!